Siema, siema. No. Sam Zelmiak z tej strony. Dzisiaj myjemy kurnik. Pianowo. Najpierw go zapianujemy, a następnie będziemy go myć. Karcher 797 CI, bardzo fajna myjeczka, jakieś 170-160 atmosfer na maksa. Tutaj jest zrobione, nie wiem czy widać, pewno nie, standardowo. Śrubka jest wkręcona na 60, 70 parę stopni, żeby nie przegrzewać wężownicy. Myjka załączona i pokażę Wam, już zresztą pokazywałem, jak sobie zrobiłem fajnie pianownicę za grosze, czyli tak zbiornik od Sunflowera, kwazarka, w środek wprowadzona rureczka, która pobiera nam płyn, znaczy pobiera, no leci nią płyn, a po prostu ciśnienie samo z siebie robi. Zakładamy temat na plecy. W środku jakieś tam 10 litrów środka pianotwórczego i dezynfekantu jest. Tak to wygląda. O, jak właśnie do góry się nie weźmie, to leci, bo zaciąga potem. Ja na minimalnym, że tak powiem, wydatku cieczy jadę. Trzeba ciśnienie trochę zmniejszyć, bo dysza ta pianowa jest za mała. No i jedziemy. Polecam taki zestawik, bardzo wygodny temat. Sama pianownica z internetów to jest jakieś tam 70-80 zł. Ona w standardzie ma tutaj wkręcony zbiornik litrowy lub dwulitrowy. Dzięki takiemu dwulitrowemu możecie sobie bardzo fajnie obciążyć ręce, załatwić barki, więc jeżeli ktoś chce sobie zajechać mięśnie, polecam, a jak ktoś nie chce się męczyć, to może sobie wlać 10-15 litrów zbiorniczek na plecki i Przyjemnie sobie tutaj ładnie pianować setki lub tysiące metrów. Polecam, trzymajcie się, ja wracam do mycia, bo cały dzień, tudzież do wieczora, tak? Trzeba będzie tutaj się pobawić. Trzymajcie się.